Dopóki nie zrezygnujesz z potrzeby zrozumienia, dlaczego tak, a nie inaczej dzieje się w twoim życiu, będziesz uporczywie trzymała się swoich ran. Twój umysł zapragnie uzdrowienia, lecz duma, złość i emocje pozostaną uwikłane w chęci, aby upewnić się, że twoi krzywdziciele pożałowali swojego postępowania. A może sama będziesz chciała ich zranić. Tak czy inaczej, możesz być pewna, że twoje emocjonalne ja będzie wciąż przywiązane do niedokończonych spraw, które mają korzenie w uczuciach porzucenia, upokorzenia, straty albo bycia oszukaną. Twój umysł może zrobić to, co jest konieczne do uzdrowienia i wykonać wszystkie zalecane kroki, lecz twoje serce nigdy w pełni nie będzie uczestniczyło w tym procesie. Dzieje się tak, ponieważ koniec końców wybaczenie jest aktem uwolnienia się, rezygnacji z potrzeby wyjaśniania. Z tej perspektywy wybaczenie nie ma nic wspólnego z ludźmi, którzy nas skrzywdzili. Jest to akt akceptacji tego, że istnieje większa mapa życia, na której widać bieg wielu rzek zdarzeń i związków, przy czym wszystkie są ze sobą powiązane. Wybaczenie oznacza uwolnienie się z piekła, uwolnienie się od potrzeby zdobycia wiedzy o tym, czego nie można wiedzieć i od chęci zobaczenia, jak inni cierpią dlatego, że nam wyrządzili krzywdę. Aby osiągnąć ten stan poddania się, ludzie, których znam, musieli uznać, iż słowo wybaczenie obejmuje wszystko. Ból z dzieciństwa, rozbite małżeństwo, zdrady, nierozwiązane konflikty w różnych związkach, nieudane posunięcia biznesowe, błędne lub pochopne decyzje, które zraniły innych, jak również własne złe postępki. Tego rodzaju rozumienie oznacza pierwszy poziom mądrości, na którym umiesz zobaczyć, że odegrałaś przynajmniej pewną rolę w rozwoju wydarzeń. Albo że choć prawdopodobnie bezpośrednio nie stworzyłaś złej sytuacji, jak w przypadku wykorzystania w dzieciństwie lub zaniedbania, żadne logiczne wytłumaczenie nigdy nie wystarczy, żeby odpowiedzieć na, pyta- na pytanie, dlaczego właśnie ty byłaś ofiarą. Z pewnością nigdy nie znajdziesz wyjaśnienia, które faktycznie uśmierzy cały twój ból, gdyż rozsądek po prostu nie potrafi dotrzeć tak głęboko do serca i duszy.
W związku z tym musimy dążyć do pozycji, która wykracza poza logiczne rozumowanie i może być nawet transcendentna. Chcemy wiedzieć, dlaczego ja, dlaczego teraz. A kiedy wreszcie nadchodzi moment rezygnacji z tych pytań, nie odrzucamy ich punkt po punkcie. Ludzie, którym udaje się wyzdrowieć, uwalniają od razu cały sposób myślenia, obejmujący pełną listę pytań. Oznacza to oczyszczenie ego, które uwalnia rozgoryczone ja. W jego miejsce pojawia się wewnętrzna prawda zapewniająca cię, że nic nie było błędem ani przypadkiem oraz że wszystko da się uzdrowić. Rezygnacja z potrzeby zrozumienia, dlaczego tobie coś się przydarzyło, z pewnością będzie należała do największych wyzwań w twoim życiu. A jak osiągnąć tak głęboki stopień wewnętrznej przemiany? Podobnie do Alicji, która wpadła do króliczej nory. Musisz rozpoznać to, co nazywam nierozsądnym głosem rozsądku. Chodzi o tę część ciebie, która zachęca cię, byś użalała się nad sobą, albo która przedstawia listę powodów tego, iż dalej powinnaś wierzyć, że twoje życie nigdy się nie polepszy lub że złe rzeczy przytrafiają się tylko tobie. Tak zwane rozsądne zachowanie jest nierozsądne właśnie dlatego, że niejednokrotnie kierują nimi toksyczne emocje. Ostatecznie kończy się na tym, że używamy rozsądku, aby wytłumaczyć postępowanie, które jest emocjonalnie irracjonalne, negatywne i krzywdzące. Każdy z nas musi w sobie odkryć gadziny rozsądku. Innymi słowy, każdy z nas musi zbadać nierozsądną stronę siły rozumu. Tekst Caroline Myss. I mam pytanie do ciebie. Co jest twoim nierozsądnym głosem rozsądku? Dziękuję za uwagę. Ja nazywam się Krzysztof Jankowski. Miłość we mnie pozdrawia miłość w tobie.